jedenaście zastępów Straży Pożarnej walczyło z pożarem domu jednorodzinnego w Istebnej na Śląsku Cieszyńskim. Ogień objął poddasze budynku. Straty oszacowano na blisko dwieście tysięcy złotych. Przyczyna pożaru nie jest jeszcze znana. Przed przybyciem straży budynek o własnych siłach opuściło dziewiętnaście osób.
W pierwszy dzień nowego roku w godzinach wieczornych służby ratownicze zostały poinformowane o pożarze, jaki miał miejsce w Istebnej. Miejsce zdarzenia zabezpieczali między innymi policjanci Wydziału Ruchu Drogowego, a także prewencji. Mundurowi wstępnie ustalili, że w momencie wybuchu pożaru w domu przebywało dziewiętnaście osób. Wszystkie te osoby w wieku od osiemnastu do dwudziestu lat bezpiecznie opuściły budynek.
Żadna z osób przebywających w środku nie ucierpiała. Dom miał zostać wynajęty przez prywatną osobę, mieszkańca Wodzisławia Śląskiego.
Wstępne ustalenia wskazują, że budynek został wynajęty czy udostępniony przez osobę prywatną, nie prowadzącą działalności gospodarczej. W związku z podejrzeniem naruszenia zasad związanych z nakazami, zakazami oraz określonym zachowaniem dotyczącym rozprzestrzeniania się koronawirusa, materiały w tej sprawie zostały przesłane celem dalszej analizy do sanepidu. Natomiast na miejscu zdarzenia zostały wykonane czynności z udziałem biegłego z zakresu pożarnictwa i po zgromadzeniu całego materiału dowodowego w tej sprawie zostanie podjęta decyzja co do dalszej kwalifikacji.
Warto przypomnieć, że od dwudziestego ósmego grudnia zeszłego roku obowiązują obostrzenia związane z zakazem wynajmu miejsc noclegowych.